No hej, witam was w kolejnym odcinku Terra Hardcore'u. Tak, oj. No. Problemy z otwarciem drzwi. Okej, jako że się zaczyna noc, to myślę, że zajmiemy się czymś, co generalnie będzie polegać na kopaniu. No bo cóż by innego robić w nocy. Jeszcze nie jestem aż takim hardcorem, żeby się bawić w jakieś cuda typu, nie wiem, bicie potworków czy coś. Wprawdzie już ekwipunek mam jakiś. Nie powiem, że dobry, bo jest ciulowy, ale lepsze to niż nic, prawda? Zobaczymy. Na razie zmierzamy, tak prawdę powiedziawszy, nie mam sam pojęcia gdzie. Chyba powinienem z mieczem chodzić. O, shit. Dobra. Może tu? No tutaj to ja się pchał raczej nie będę. Ze względu na to, że mam strasznie ciulową broń. Więc niestety. No i przez to niestety mam ciulowy damage. Dobra, udało mi się slime'a ubić. No dobra, stąd to lepiej się ewakuować. Słyszę takie delikatne jakieś pikanie. Prawdopodobnie coś związane z wciskaniem płytki naciskowej. O cholera. Dokładnie. Muszę to rozpieprzyć. W razie czego mam miksturkę leczącą. Tylko że teraz przez minutę nie mogę się uleczyć. No, to robi się nie do końca zbyt fajnie. Może tu zobaczymy, co jest. Czy jest tu cokolwiek? No, widzę, że niespecjalnie. Tam widzę demonit prawdopodobnie na górze, tylko że jego nie mam i tak czym wydobyć.
Dobra, hop, hop. Okej. Zobaczymy, co się da tu zrobić. Widzę mnóstwo slime'ów, które mogą mi zrobić bardzo kuku, albo dać dużo kasy i generalnie żelu. Pytanie, co jest bardziej prawdopodobne. Niestety tym mieczem nie da się zbyt szybko machać, co jest dość problematyczne. Dobra, udało mi się. Okej, spierdzielamy stąd. O, jeszcze mi grę przycina, to już w ogóle fajnie. A nic to. O co? Giń! Giń kimkolwiek. A, nie topesz. Nie no, to jest dość problem, że ja tu mam 15 FPS-ów. To nie jest dużo. Może mało też, nie zawsze to lepiej niż 5, ale mimo wszystko to przez to łatwo zginąć. A chyba się dzień zaczął? Nie, chyba nie. Raczej nie. Okej. Muzyczka się zmieniła, może dlatego, że wyszedłem wyżej. No cholera. Tu. Generalnie co ja chcę zrobić? Muszę zdobyć sensowny ekwipunek, żeby później walczyć z bossem. To jest najważniejsze, tak prawdę powiedziawszy. Najlepiej, żebym miał wszystko ze srebra albo wszystko ze złota. To jest takie sensowne minimum. Wiem, zdaję sobie sprawę, że to będzie dość trudne i nużące w zbieraniu. Może tu nie, tu raczej nie. No jakbym miał ten magiczny bumerang, żebym sobie to mógł podświecić. Tam coś nie, tam też nie ma. No to jest dość problematyczne, cholera jasna. Może jak będzie dzień, to ja pójdę zwiedzić jakąś jaskinię. Może w jaskiniach prędzej coś znajdę. Dobre byłoby żelazo, bo ja nawet ekwipunku z żelaza nie mam. No i mnie zrzucił menda. Wyjdź, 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 wyjdź. No. Ach. Dobry byłby i ekwipunek z żelaza, no biorąc pod uwagę, że ja mam czapkę i buciki tylko i wyłącznie z miedzi. Żelazo nie byłoby złe. Tylko że ja tu mam nawet z żelazem problem, no. Widzę, że mam noc nadal. No nic, spróbujemy coś tu zabić.
Najwygodniej było coś kupić, ale z tym może być dość spory problem. No nic. To jest problem, że im lepsze surowce, tym są głębiej, a im głębiej, tym lepsze potwory. No, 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 bez takich. Ja tu może i jestem lepszy od was, ale jak się rzucicie na mnie w pięciu, to i tak nie przeżyję. Chciałbym żyć jak najdłużej. Tam widzę jakiś wazonik, ale wazonik to myślę, że zignorujemy. Dobra. No nic, leziemy w dół. Niech się dzieje wola nieba. Oj. Tak, tam trzeba się udać. Tu, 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 tu. Może tu się coś znajdzie. Oj. No cholercia, no. Nie chcę zużywać miksturek leczących. O, ale tu mam dwa wazoniki. Ciekawe, czy tylko wazoniki, czy też coś więcej. Może tu coś podkopię. Zobaczymy. Jeżeli tylko wazoniki, to pal 6, ale liczę na coś więcej. Zasadniczo nie na wiele, ale cokolwiek. Dobra, teraz do góry. Bierzemy kill off. No, niespecjalnie wygodnie się tak kopie, muszę powiedzieć. Zwłaszcza pod wpływem alkoholu. Ale to już zignorujmy. Okej. O, coś znalazłem, proszę ja was. Złota skrzynka! O, tu trzeba się udać do góry. Bo to może coś nam... O kurczę, tu jest piach. No dobra, to rozpieprzymy ten piach. O, wow, jeszcze piaskiem przez łeb dostałem, zdaje się. No dobra. Zrobiłem, co się dało. Teraz chyba siekierką te dechy trzeba rozbić. Tak? Tak.
Dobra, co jest? Ojej, ja już liczyłem na coś ciekawego. Bida z nędzą widzę. Skrzynkę sobie chociaż wezmę. No, drewna
User disconnected from your channel.
zasadniczo to mi na ciul. No ale dobra.
User disconnected from your channel.
Zobaczmy. Może tu coś się trafi. Widzę tam te trzy wazoniki. Może tam coś. Dobra, próbujemy. Kasa, kasa, kasa. I miksturki leczenia. Czy jestem w stanie tam doskoczyć? No niespecjalnie. A stąd? No prawie. Może teraz, jak mnie te pajęczynki nie złapią? Tak. Tu mogę oświetlić. Czy tam jest złoto? Chyba tak. Celem sprawdzenia tego zrobimy oczywiście podkop do góry. Tylko najlepiej taki schodkowy, żeby później nie kombinować. Tak, tam jest albo złoto, albo piach, ale chyba złoto. O, i dzień się zaczął. Prawdopodobnie. Ale nic to. Próbujemy. Tak, tam jest złoto, ewidentnie. Miejmy nadzieję, że dość sporej ilości. Problemem jest tylko to, że jeżeli na przykład ten bloczek skopię, to mi się piach zasypie na łeb. Co niekoniecznie musi być miłe. Może zrobię coś takiego. O ja pieprzę, ile tego piachu. No dobra. Widzę, że nie mam innego wyjścia. Znaczy mogę teraz kopać... Właśnie, mogę teraz kopać od... Tylko że i tak, jeżeli wykopię całe złoto, to mnie zasypie piach. To jest bardzo problematyczne, ale widzę, że nie mam innego wyjścia. No nic, podejrzewam, że ten piach dochodzi aż do powierzchni. A jeżeli tak, to delikatnie mówiąc mam przekichane. Dobra, kombinujemy dalej. Czy tu jest troszeczkę żelaza? O ja pierdziu, ja tu mam przekichane. Nie mam wyjścia, ja tu muszę. Nie, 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 nie.
No nie. Najgłupsza śmierć, jaką mogłem sobie <laughs> sprawić. Zasypany zwałami piasku. No nic, tak jak mówiłem, to oznacza koniec serii. Niestety. Niewiele brakowało, żebym się stąd wykopał. Ale niestety brakło. Cóż więcej, no szkoda, szkoda, szkoda. Myślałem, że chociaż polegnę na jakimś bossie, a tu widzę, że nie do końca. Life is brutal, full of zasadzkas. No i zostałem zakopany piaskiem. Niestety. No cóż. Jeżeli uznajecie, że taka śmierć jest niesprawiedliwa, no bo zasadniczo jest, no ale cóż poradzić, no takie były założenia serii, a za głupotę się płaci. Mogę tą serię kontynuować nową postacią. Ale cóż, tak czy inaczej, pierwszy sezon Terra Hardcore'u przy piwku właśnie doszedł do końca. Myślałem, że nasza postać ma jedną kratkę szerokości i ten piasek mnie nie zasypie. No niestety. Popełniłem dość poważny błąd. Okazało się, że postać ma 2 na 3 kratki. No i w związku z tym zginąłem śmiercią tragiczną, zasypany zwałami piasku. Niewiele brakowało, żebym się uratował. Gdybym pomyślał, żeby na przykład użyć skrótów klawiszowych, podejrzewam, żebym przeżył. A tak, niestety. Cóż powiedzieć. 12 odcinków zdaje się, to nie ma tragedii. Spodziewałem się śmierci w 13, bo by był pechowy. Ale jednak nie. No cóż. Jest mi smutno, tak jak i wam. Myślałem, że ta seria jednak jak już się rozpędzi, to będzie trwać. Ale jednak nie. Jeżeli jakiś sezon drugi by był, podejrzewam, żebym kontynuował na tej mapie. Jeżeli tego chcecie, piszcie w komentarzach. No ja niestety muszę się ze smutkiem rozstać z Hermenegildą. No ale cóż poradzić, założenia tej serii były takie, że jeżeli zginę, to zginę. No i zginąłem przez własną głupotę.
Ach, no nic. Jeśli chodzi o serię Terrahardkor przy piwku, przynajmniej jeśli chodzi o sezon pierwszy, a nie wiem, czy jakikolwiek następny będzie, to wszystko zależy od was. To by było na tyle. Cóż poradzić. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie. Cześć.